Witam Was, yy, moi mili. Chciałem tutaj zaznaczyć jedną sprawę. Wiadomość dla Was. Yy, no, moja liczba subskrypcji wzrosła no, bardzo szybko przez te dwa dni. Dodałem dwa filmy. Yy, ludzie z pasją na całe życie. Mam na myśli kierowców właśnie, którzy robią to i żeby zarabiać, i z przyjemnością. Bo są też y, kierowcy, którzy robią to, bo muszą. Nie? Żeby tylko wsiąść, nie dbać o samochód, wsiąść, wysiąść, przejechać to, co ma przyjechać i dostać rentę. A mam na myśli takich kierowców, którzy na przykład nagrywają filmy. Tutaj chciałem podziękować y, właśnie Alanowi, y, panu Arturowi, Arturowi właśnie, yy, znany jako Truckmaniak, Alan znany jako Thygerra, o których też zrobiłem te filmy między innymi. Przez to właśnie, że udostępnili mój, moje, moje dwa filmy. Yy, Kamilowi też bym chciał podziękować za to, że właśnie udostępnił. Yy, tylko nie, on chyba jeszcze nie wie, kto zrobił ten film. Chyba. No ale wysłałem mu tam ten mój, moje konto, to powinien w najbliższym czasie się dowiedzieć. Co wam do przekazania? Teraz będę mył samochód. Podjedziemy tutaj pod kran, podłączymy Karcher, przestawimy tą maszynę. Chyba będę ją przestawiał, albo nie. Zobaczcie, jest kluczyk, najwyżej się cofnie. Yy, podjedziemy dafikiem i będziemy go myć, nie? Jest niedziela, tylko tak ochlapię go tylko, żeby był czysty w trasę. No i co mam tu jeszcze powiedzieć, no. Mówię, no, do rzeczy. Yy, podziękować chciałem tym wszystkim osobom. Pozdrowić te osoby, które yy, nagrywają filmy yy, dla YouTube. Yy, chciałem podziękować też, już to mówiłem, ale no, yy, mówię, no Alanowi, yy, Arturowi, Kamilowi i, i tak dalej właśnie. Będę to właśnie kontynuował tą działalność na YouTubie. Uważam, to jest super sprawa. Dobra. Odpalimy go i... Burdel jak cholera. Zobaczymy. Powietrze trochę zeszło.
No jak on chodzi. Dobra, no to będę podjeżdżał teraz. No i to miałem do pokazania. Przejdziemy teraz do wersji mniej przyjemnej, czyli mycia tego brudasa. A, jak widzicie, leci mu powietrze, tam chyba z górskiego hamulca coś mu leci, zaraz odbije. Tak on ma, jak jest zimny. Często jak odpalamy, jak jest zimny, to właśnie tak leci, widzicie, słyszycie go sami. Słyszycie sami. Więc żebyście sobie nie pomyśleli, że ja tylko zajmuję się teraz tymi, nie? Bo ostatnio trochę zaniedbałem moje obowiązki. Ale to przez to, że miałem problemy z tym. Z programem, który montuje filmy i z komputerem ogólnie, nie? No ale sobie nie myślcie, że jak zrobiłem dwa filmy o kierowcach innych, nie? To, to nie znaczy, że zapoprzestaję na moich filmach, nie? Nadal będę, będę je robił. I tego się trzymajmy na razie, nie? Dobra. No tu chciałem wam coś pokazać. Nie wiem. Mam nadzieję, że widzi, widzicie różnicę. O. Między tym stopniem a tym stopniem.
Widzicie, no. Szefo nam kupił, nie? Po wystrzale, nie? Bo mieliśmy wystrzał osiemdziesiąt na godzinę, pękło nam koło yy, lewe na przedniej osi. I po prostu wysadziło wszystko. Yy, zaraz wam pokażę, no. Tutaj cała obudowa taka rozszarpana była, tu też było poszarpane. Całe to jest wymienione. Całe to jest wymienione, cała ta, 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 ta obudowa. Tutaj jest ładnie pomalowane. I tu zostawiliśmy, to tylko to. I zamówił nam stopień, nie? Ale zamówił nam przez przypadek od sto pięć. Więc lewa strona jest od yy, dziewięć pięć, a to jest od sto pięć. Od sto, od sto pięć. No widzicie, taka jest różnica, że ten jest bardziej kaciasty, nie? Nawet w schemacie sto pięć przecież wszystko widać. Jak patrzysz na dziewięćdziesiąt pięć, a na sto pięć, to przecież widać, że sto pięć jest bardziej opływowe. Po samych światłach i w ogóle niżej ma podłogę. I właśnie dlatego, ale nie ma problemu, widzicie, od sto pięć też pasuje najwyraźniej do tego, tylko czasami zachodzi nam na to, tu widać. Dobra, go trochę chlapniemy i odstawiamy go na swoje miejsce. No, samochód umyty, mniej więcej tam szczegółów, tam nie przykładałem się za mocno, bo wiecie, niedziela jest, nie? Się nie pracuje, no żeby tylko ogarnąć. No to co mam więcej powiedzieć? Pozdrowić pozdrowiłem. <clears throat> Podziękować podziękowałem, bo naprawdę jest za co. Zaraz zostawiamy tego sprzęcie na swój, swoje miejsce. Pokładamy miśki tylko. Tylko nie wiem, gdzie położyć aparat. Statywu nie mam, to jest mój minus właśnie. Nie zainwestować, kurde. Żebym miał jeszcze co zainwestować. Nie no, no krócej no. Jeszcze raz dzięki Thygerrra, yy, dzięki Truckmaniac. Thygerrra, trzymaj się wariacie. Ua. Nie spodziewałem się tego naprawdę, nie? Dobra. Tu położymy dziś aparat.
I to było na tyle, panie i panowie. Sprzęt podstawiony, umyty, odstawiony, czeka w trasę. Dlaczego jest bez naczepy? Naczepa jest załadowana, czeka tylko żeby lecieć do Wielunia. Stoi tam, mamy niedaleko parking i stację paliw, stację benzynową Lotos. To było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się.